Wytrychy, dobra. Wytrychów leży naokoło pełno, zatem możemy sobie poświęcić. Tu chyba będzie magazynek. I jest magazynek. Do pistoletu? Dobra. Właściwie nie pamiętam, czy, nie wiem, nawet gra nam nie mówi o tym, czy kamizelka kuloodporna pochłania obrażenia, takie jak obrażenia z plazmy i to byłby jedyny powód, dla którego chciałbym brać kamizelkę teraz. No nie wiem, właściwie nie wydaje mi się ona taka niezbędna. Zatem jeden strzał tutaj. Już widziałem ten beznadziejny laser niestety. Ani widu, ani słychu po amunicji do pistoletu. Jednoktowizory naprawdę... Ach. No dobra, jedna paczka. 4 magazynki, świetnie. Ok, teraz zjeżdżamy do miejsca, w którym znajdować się będzie, czy już będzie bliżej po prostu cały uniwersalny konstruktor. Jak zresztą zauważyliście, ten poziom nie jest skomplikowany względem przeciwników. Nie to. To. Właśnie pamiętałem o tobie, granat. Do widzenia.
Do you see the pieces coming together? You see AI, and soon Helios will interface directly with my mind. I will be able to see anything, build anything, do anything. Just a little further, Denton.
No cóż, najwidoczniej Page'owi władza rzuciła tak bardzo na mózg, że chce połączyć się ze sztuczną inteligencją. Ha. No w każdym razie możemy użyć tych szybów wentylacyjnych, jednak to istny labirynt i naprawdę nie chcę się w niego bawić, także nie zauważyłem niczego ciekawego, co możemy tam zabrać. Natomiast tutaj widzimy wielką wersję wkurzających małych pajączków. Muszę przyznać, że nie jest on wcale straszny w odróżnieniu od tego dużego karkiana. Jest on wręcz żałosny. Żałosny, ponieważ jest diabelnie wolny i często jakoś, nie wiem, chyba przez właśnie brak tej szybkości bardzo łatwo go zgubić, a zresztą on nie za bardzo stara się za nami podążać. Jednak nadal ma dosyć dobre obrażenia, jeśli chodzi o elektryczność.
Okej, a teraz sprintem zasuwamy. Już tutaj panuje istny raj dla fana Stalkera. Właściwie nie wiem, czy fan Stalkera chciałby kąpać się w radiacji, ale wszystko jedno. Wytrych, wytrych, wytrych. Czwórka, czwórka, czwórka. Rakiety, dobra, zatem. I to już wszystko. Nieco się podleczymy. Teraz mogę już skorzystać trochę więcej z tej baterii. Bioenergii, Boże. Ponieważ w oddali będziemy mieć robota naprawczego. Widzicie, ten pająk po prostu się nie stara. Często, chociaż czasem buguje się między tym pomieszczeniem a drzwiami, zatem musicie go zdjąć, ale także to nie jest jakoś specjalnie trudne. Natomiast tutaj w tym pomieszczeniu będziemy mieć jeszcze więcej skrzynek, jednak tam teren patrolują małe, wkurzające pajączki. Niestety one, jak pamiętamy, w odróżnieniu od swojego wielkiego braciszka, radzą sobie dobrze w irytowaniu mojej osoby. Pewnie nie tylko mojej. W porządku, tutaj natomiast mamy wodę pod napięciem, do której nie mogę wskoczyć, co jest bardzo miłe. Dobra, wszystko jedno. Powód, dla którego chcę tu wskoczyć, jest... Nie! Okej, muszę coś wywalić. Dobra. Jak to nie mogę... Dobra, użyj tego, wszystko jedno. Nie. Chcę wyrzucić, dziękuję. Właśnie to jest jeden powód, dla którego chciałem tutaj wskoczyć, narażając swoje życie. To jest najlepszy powód, dla którego się naraża życie, dla ulepszacza augmentacji. Dziękuję, dziękuję, proszę o opuszczenie terenu. Na serio, on jest taki żałosny. W porządku. Teraz myślę, że możemy spokojnie ulepszyć sobie to. A, dziad. <laughs> Wszystko jedno. Zaraz sobie powytujemy te straty. Po prostu dobiegnij sobie tam, wszystko jedno, nie obchodzi mnie to. Ta winda jest diabelnie wolna. Ten pająk jest diabelnie głupi. Dla odmiany. Ja tak chyba będę go musiał... Nie, dobra, on sobie odejdzie. Bałem się już, że... Czy bałem się, po prostu myślałem, że zablokuje się między tymi słupkami.
W porządku. Tutaj mamy kolejne wadliwe wieżyczki. Tak chyba one nie są aż takim dużym zagrożeniem. Dobra, są jakimś zagrożeniem, ale jak pamiętamy, gra stopuje, kiedy hakujemy za tym mech. I jak widzimy, uruchamiamy most niezbędny do przejścia dalej. Niestety nie możemy wyłączyć tych wieżyczek. W każdym razie one nie będą takim problemem, odkąd <laughs> jeszcze most jedzie.
Schematic should be stored on the computer in this room.
Okej, te wieżyczki nie będą problemem, po prostu tutaj zabawimy bardzo, bardzo krótko. I mam naszego przyjaznego robota. 75, świetnie. I z tego to bardzo ważnego komputera pobieramy. Jak już się jest, tak. Pobieramy plany, po które przyszliśmy.
I'm leaving a copy of the schematic in your data vault. It's exactly what we need. I'll catch a ride with Jock and meet you on top of the sub-base's command module, just on shore.
W porządku. Dostaliśmy także plany konstruktora, gdyż Savage jest człowiekiem uczciwym. Chce po prostu, no nie wiem, nie chcę pokazać, że będzie robić coś za naszymi plecami, z tymi planami. I daje nam do wglądu coś nie wiem, coś, co wygląda jak wielki czajnik? W każdym razie najważniejsze, że oni wiedzą, co z tym robić. No, przy okazji możemy zaobserwować nowy, wzmocniony implant. 15 punktów leczenia, co tylko świadczy o potędze tego implantu. Dopiero drugi poziom, a moc leczenia wzrosła o 10 punktów. Właściwie chyba to wystarczy. Nie wiem. Nie wiem, komu potrzebny był większy implant o większej mocy, czy większym zaawansowaniu. No, chyba że jeśli się bawicie w jakiegoś szturmowca Dentona, to może. Okej, na wszelki wypadek. Tego robocika mam niespodziankę. I najwidoczniej on nie ma gdzieś. Z wzajemnością. Hello!
Step over to the communicator. In case you were wondering, Helios intercepted your transmission. We accessed the Ocean Lab computers ourselves, which means our UCs will be operational shortly.
Meanwhile, we will be manufacturing a cure to the virus.
A cure?
A cure? Do you have any idea how easy it will be for me to make a new virus? All I have to do is find a very large prime number and multiply.
And all we have to do is crack the code.
Mathematically unlikely, as are your chances of leaving the Ocean Lab, by the way.
You're next, Page. Your greatest strength was secrecy, but now we know everything, including your present location.
Always the optimist. You would need an army to attack me at Area 51, and pretty soon, if the missile is accurate, your X-51 will be a thin, gray smudge where Vandenberg used to be.
W porządku, zatem najwidoczniej Page ma dostęp do mojej głowy. A także życie mieszkańców bazy w Vandenbergu jest zagrożone. I przy okazji dostaliśmy tajemniczą wiadomość o tym, że tego miejsca nie puścimy tak łatwo, czy wcale.
We've picked up a submarine approaching the URV bay. It could be an ambush. Hurry!
You ended up working for us anyway. How ironic.
I w porządku, jak widzimy, to będzie nasz, dobra, można powiedzieć boss umownie, chociaż nie wiem, nie lubię używać tego określenia w DeusEx.
Remember that NSF gentleman I had to dispatch back at UNATCO headquarters? Guess you were bitten by the same bug. There's only one cure, you know, once you have the disease.
Tak, będziemy musieli zmierzyć się z Walterem Simonsem, czyli kimś, kogo widzieliśmy podczas pierwszego dnia pracy w UNATCO. Była to dosyć postać tajemnicza, teraz po prostu w miarę postępów z grą wyszło na to, że jest kimś związanym z Page'em i kimś, kto bardzo by chciał zawładnąć nad światem. Nie, nie zamyka się. Miał być klimatyczny, nie, tak nie wiem, wyjaśnienie i w ogóle. O, teraz możesz się zamknąć.
If you recall our chat in the break room at UNATCO, you know that I have the same augmentation technology as you.
Then this will be a good fight.
With the exception that I have a newer version of the firmware. I had looked forward to this.
W porządku, au, au, au. Jak widzicie, pan Walter Simons jest wyposażony w miotacz plazmy, czyli tą najpotężniejszą broń ciężką. Jakoś za bardzo się nie staram nie trafić. Dobra, właściwie nigdy z nim nie próbowałem tego. Okej, to jest głupie po prostu. Ej, straciliśmy z oczu.
Zapomniałem, że to plazma ma rozrzut. <laughs> Znaczy nie rozrzut, tylko nie wiem.
You can't take me, JC.
Wow. Dobra.
I've seen your specs.
Okej. Nie jestem pewien... Do diabła. Nie jestem pewien, o jakich augmentacjach miał na myśli. Czy także ma niewidzialność? Może? Właściwie postaram się zrobić coś w tym guście. I to było bardzo tanie. No cóż. No cóż, Simmons, nie miałeś tego cudownego cacka z Hongkongu. No, świetna kurtka. Z jakimś dziwnym mózgiem. No cóż, to była walka z Walterem Simonsem. Można było także go spamować chyba nożami do rzucania. One są szybkie i po stracie iluś tam punktów zdrowia zaczyna po prostu od nas uciekać. Można by było z nim się pobawić trochę pistoletem. Właściwie mogłem to zrobić, bo wyszło naprawdę nieklimatycznie. W każdym razie cóż, ja miałem chińskie cacko, on nie miał. I to właściwie był cały sens tej walki. Czy cały morał płynący z tej walki. Kupujcie rzeczy z Chin. Teraz nam także pozostało tylko opuścić to miejsce. Simons ze sobą przywlókł dwóch żołnierzy i właściwie nie wiem po co. I nie wiem, jak oni się tam pomieścili. Dobra, może przypłynęli. O, to diabeł, będziesz rzucać tym granatem, ty idioto. Zdecyduj się do diabła. Okej, po prostu podbiegnę do niego i podpłynę. No okej, to zadziałało z jakiejś dziwnej przyczyny. No, cóż, <laughs> nie zamierzam się skarżyć. Dobra, drugi granat ma naturalnie kolejny nurek. Zamierzam go urządzić tak samo jak poprzedniego. A teraz jeszcze biobateria. Czemu nie? A, dobra, multinarzędzie było w drugim magazynie. W porządku. Znowu w pełni sił zapasowych.